Witam was wszystkich, z tej strony Kxawi, a dzisiaj zaprezentuję wam pięć ciekawostek o Undertale. Tak, wiem, że już chyba każdy o tym nagrał, ale tak jakoś sobie pomyślałem, że fajnie by było nagrać teraz taki film. Nie wiem, czemu to robię, ale w każdym bądź razie zachęcam do obejrzenia filmu, ocenienia go i napisania swojej opinii w komentarzu. Okej, skoro to już wszystko mamy za sobą, to chyba możemy przejść do ciekawostek. Ciekawostka pierwsza. Ten niski leniwy szkielet, którego imienia zapewne nie zna żadna z osób, która kiedykolwiek grała w Undertale, oczywiście oprócz mnie. <clears throat> Jeżeli ktoś z was zna imię tego jegomościa, niech napisze w komentarzu, a na pewno zostanie nagrodzony serduszkiem za tak ogromną wiedzę. Jest leworęczny, co możemy zaobserwować, gdy po przejściu tego creepy lasku wita się z nami, podając nam lewą dłoń. Ciekawostka druga. W Undertale możemy nazwać postać jak tylko chcemy, nie licząc imion postaci z gry. Jednak, gdy nazwiemy naszą postać Gaster, gra zresetuje się bez żadnego ostrzeżenia, a gdy włączymy ją ponownie, będzie się zachowywać jak nigdy nic. Nieważne, ile razy będziemy próbowali, zawsze efekt będzie taki sam. Ciekawostka trzecia. Po zabiciu wszystkich potworów w danej lokacji pojawia się znany wśród morderców komunikat But Nobody Came, a zaraz po nim creepy muzyczka, która brzmi niczym istne podsumowanie tego, co właśnie zrobiliśmy. Ale przechodząc do ciekawostki, owa muzyka jest w rzeczywistości spowolnionym o aż tysiąc dwieście procent soundtrackiem You Best Friend. Ciekawostka czwarta. True Pacifist Run, czyli w tłumaczeniu na polskim Ścieżka Prawdziwego Pacyfisty, jest jedyną ścieżką, w której dowiadujemy się, że główny bohater slash bohaterka nazywa się Frisk, mimo tego, że do tej pory gra wprost mówiła nam, że nasze prawdziwe imię to Chara. Ciekawostka piąta. W plikach gry niektóre sprite'y Annoying Doga zawierają słowo Toby Dog.